Já bych nechtěl dzisiaj ten mecz oceniat, já bych jenom krótko chtěl powiedzieć, że bardzo duży kompliment na drużynu, jak grała dzisiaj w piłce, jaki mecz byl w stanie zagrać po podróży, po tom, co z czwartku na piątek jsme byli w samolocie, my jsme měli 48 godzin do dzisiejszego mecze z Widzewem. Wiecie lepiej jak ja, że z Widzewem se grálo vždy w Śląsku bardzo, bardzo trudno. Dlatego nechci ten mecz dużo o něm gadat, ale kompliment na družinu. Děkuji.
Bardzo dziękuję, panie trenerze. Czy macie państwo jakieś pytania? Andrzej Lewandowski, proszę bardzo.
I jak będą fizycznie wyglądać w czwartek, bo prawie pełną jedenastkę pan wystawił pierwszą, prawie mówię. No niektórzy nie będą grać, wiadomo, ci trzej, ale
Tak já myślę, że ta drużyna pokazała, jak kondycznie na tom, co je w stanie zagrać. Jak jsem říkal, po tej trudnej podróży, po bardzo, bardzo trudnym meczu w Sewille. 2 dni później mamy teď den więcej se przygotować na Sewillu. Musíme se bardzo dobře přigotovit a s top europejskou drużyną chcemy tutaj walczyć. To, že nám będzie brakować trzech zawodników, s tím nic nezrobíme. Já žalu trochu toho wyniku w Sewille a především tej červené kartky, ale taková je piłka.
Czy są jeszcze jakieś pytania? Andrzej Lewandowski ponownie, tak?
jak mówi pan nazwę Sevilla, to słyszę takie głębokie westchnienie. To tak aż bardzo żal jeszcze tego meczu.
Tak. Já jsem byl po tom meču zalámaný ne z toho, jak jsme gráli. Tam družina ukázala, jak s takovou topou družinou, že se může rovnat, ale já jsem byl zalámaný z toho wyniku, když v ostatních 4-5 minutách ztratíte dvě branky. Mohla být ta pozice naše do revanže lepší, ale nic by to neměnilo na tom, že Sevilla je top evropská družina.
Czy to, że nie było dzisiaj Krzysia Ostrowskiego, to konsekwencja tego, że poprosił pana o zmianę w Sewilli?
Ne, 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 Ostry, já jsem s ním gadal včera po tréninku a dostal volno, aby si odpočinul, byl bardzo zmęczony, chytali ho křeče v Seville. Já jsem chtěl, aby nebyl ani na lávce, aby si komplet jak fyzičně, tak psychičně odpočinul. Dla toho nebyl v 18.
A na ile groźna jest kontuzja Telemena? No bo drugi na ławce powinien siedzieć dobry bramkarz, prawda?
To je pravda, já věřím tomu, že Marián będzie v stanie čtvrtek, že będzie přigotovaný na ten meč. Ale to je znak zapýtania, máme ještě 3-4 dny a teď bude dużo záležet i na doktorovi, fyzioterapeutech, jestli budou v stanie ho dát tak dohromady, aby mohl sedět na lavce.
No dobra, to jak już ja, to ostatnie moje pytanie.
Trzymamy za słowo.
Dostanie pan, jak pan myśli, czy ma pan szansę dostać tylu zawodników, ilu pan powiedział, albo chociaż trochę mniej do końca okresu transferowego? Bo mówił pan bodajże gdzieś tam o czterech, a nawet pięciu.
Šance změra ostatnia, takže máme ještě pár dní do konce transferového okna a dokud nebude to okno zamkněté, tak já věřím, že se ještě něco udá.
Filip Podolski zgłaszał się, proszę bardzo.
Dzień dobry, panie trenerze, w czwartek po meczu w Sewilli mówi pan, że nie wie, jak będzie ten jedenastka na dzisiejszy mecz wyglądać, jak będzie jedenastka na czwartkowy mecz wyglądać. Dzisiaj ma pan już większy obraz, już wie, jak te klocki poukładać, kto wystąpi, kto będzie w stanie walczyć.
Já myslím, že ta jedenáctka na čtvrtek <laughs> se postaví sama.
W obronie trener, w ataku Kokoszka, tak?
Takže ne, my musíme to dobře rozvážit, dobře poukládat. My víme, co nás čtvrtek očekívá, že to będzie ještě trudnější meč než v Seville, protože Sevilla má závodníky, kteří jsou super v kontraataku, šipky z defenzivy do ofenzivy a na to musíme být dobře přigotovaní.
Proszę bardzo.
Jarosław Szczerbak, Widzew Tominet. Jak pan oceni dwa transfery, jakie Śląsk dokonał przed sezonem, dwóch bocznych obrońców, Dudu i Ostrowskiego?
Tak Ostrý přišel k nám po myslím, sedmi měsíců přervy a mojím zdáním splnil očekívání, které jsem měl na něho. Přišel jako pravý pomocník, ale já ho vidím jako pravého obroncu a myslím, že tam negrá zle. A Dudu už v přešlosti ukázal ve Widzewu, jak kvalitní závodník to je, že to je ofenzivní boční obronca. Tak se grá v piłce v Evropě. Já očekívám od bočních obronců, že půjdou se bardzo často do ofenzivy a mojím zdáním není na té krajní obroně tak zle.
Jakub Gudar, Gazeta Wrocławska.
Panie trenerze, bo mówimy tu o przygotowaniu fizycznym, a po tej przegranej w Sewilli był jakiś problem takiej natury psychicznej zawodników, że byli zdołowani, czy wyszli na trening pierwszy po tym meczu w Sewilli i było widać, że jakby już to wymazali szybko z pamięci, wrzucili ten mecz w Hiszpanii i już myśleli tylko o Widzewie? Czy to był dla pana jakiś problem, ich takie psychiczne nastawienie?
Tak já myslím, že ta družina dzisiaj ukázala odpověď po tej porážce v Seville, že ukázala reakciu, top reakciu na tu porážku. Družina byla stejně tak jako já zalamaná s tím vynikem, ale z druhé strany já jsem jim pověděl, že nemusí být z toho smutný, že jsme v Seville ukázali, jak dovedeme hrát v pilce.
Dzień dobry Państwu. Cóż mogę powiedzieć, na pewno różnicę było widać na boisku, szczególnie po straconej bramce, bo tutaj dla nas te 20 minut uważam poprawne jak na mecz wyjazdowy, natomiast to, co się działo później, to było widać i rzeczywiście tutaj się mocno pogubiliśmy, straciliśmy bramki i nie mogliśmy sobie poradzić do przerwy. Szukaliśmy zmian, szczególnie w defensywie już pod koniec, dlatego zmieniłem Piotrka Mrozińskiego i próbowałem się przekonać, czy Krystian Nowak poradzi sobie na tej pozycji, bo tu mamy ogromny problem, tu szukamy rozwiązań, dlatego taka decyzja. Wyjście później Aleksa trochę ożywiło to nasze granie, ale widać, czego nam brakuje i gdzie musimy tutaj szukać rozwiązań, zmian, żeby przede wszystkim wyglądało to zdecydowanie lepiej i było to na wyższym poziomie. Na razie te możliwości są takie, a nie inne.
Bardzo dziękuję, panie trenerze. Czy macie państwo pytania do naszego gościa? Jakub Gudar, Gazeta Wrocławska, proszę bardzo.
Panie trenerze, jak pan oceni grę Śląska na tle na przykład Legii czy Lecha, tak patrząc z zewnątrz trochę? Pan uważa, że ten styl Śląska jest rzeczywiście widowiskowy? Jak pan może to określić, porównując do tych drużyn, powiedzmy, które aspirują do pierwszej ósemki, tak?
Na pewno dla mnie ten bardzo fajny, ja lubię taką piłkę i to na pewno myślę, że tą drogą trzeba iść, bo tylko przez grę w piłkę i przez taką właśnie szukanie takiej jakości piłkarskiej, no możemy gdzieś rywalizować, dlatego uważam, że tu jest dobry kierunek, natomiast no też zdarzają się, jak to przy kreowaniu gry, też błędy, co też było widać dzisiaj. Na pewno tu jest trochę inny wymiar, to jest ekstraklasa, natomiast też widzieliśmy, jakie jest przełożenie na puchary.
Andrzej Lewandowski, Sport.
Zamierzacie grać trochę jak Podbeskidzie w tamtym sezonie, bo zauważyłem, że podobnie jak oni na Demiana, wy wszystkie prawie piłki na Edwarda Wiśniakowskiego.
Nie, nie zamierzamy tak grać. Na pewno gdzieś moi zawodnicy to za bardzo wykorzystują, ale też tutaj, tak jak powiedziałem wcześniej, tych rozwiązań nie mamy za dużo i myślę, że też u moich zawodników gdzieś podświadomości jest to proste podanie i szukanie tego napastnika, ale na pewno będziemy starali się to rozkładać i budować raczej grę tak, jak to było przy strzelonej bramce.
Kolejne pytanie, proszę bardzo.
Jarosław Szczerba, Widzew to Mynet. Jak pan oceni grę Marcina Kaczmarka w paru ostatnich meczach?
W paru. No na pewno widzieliśmy różne mecze Marcina. Te mecze, które grał u siebie, te zwycięskie, to widzieliśmy zawodnika, który był takim motorem napędowym na pewno. Ma też słabsze momenty. Dzisiaj też zastanawiałem się między tą zmianą a zmianą Aleksa, ale tak jak powiedziałem, chciałem zmienić tu w defensywie, bo Piotrek Mroziński sobie nie radził i szukałem tego rozwiązania i chciałem się przekonać rzeczywiście, czy w sytuacji trudnej będziemy mogli liczyć na Konrada, na Krystiana Nowaka, bo też za chwilę pewnie taką sytuację będziemy mieć.
I możemy na niego liczyć?
Uważam, że zagrał poprawnie tą końcówkę spotkania, ale wiemy dobrze, że <laughs> jeżeli go przesuniemy, to zabraknie nam znów w środku zawodnika i tak w kółko, także te nasze problemy się gdzieś ciągle przenikają.